Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj pod restauracją Stary Dom, a to nie z byle jakiej okazji, ponieważ mamy dla, dzisiaj dla Was świąteczny specjał, w którym stestujemy wyjątkową polską tradycyjną potrawę – pierogi. Sprawdzimy sobie parę topowych restauracji w Warszawie, popularnych osób. Zaczynamy od Starego Domu na Puławskiej, który ma ponad dziewięć tysięcy opinii na Google, sumaryczną ocenę ponad cztery i siedem. To jest bardzo wysoka ocena, jak na taką popularną restaurację. Należy ona do Piotra Adamczyka, który jest polskim aktorem. Występował też w niejednej międzynarodowej produkcji.
To jest papież?
Nie, <laughs> tak, i tak i nie. Sprawdzimy sobie ten lokal, powiemy, czy jest naprawdę dobrze, czy nie jest dobrze. Potestujemy też parę innych miejsc, gdzie będziemy mogli porównać, jak bardzo to się różni. Cenowo na pewno nie będzie dzisiaj najtaniej, ale mamy nadzieję, że będzie smacznie. Jaki tutaj przyjemny, świąteczny klimat panuje. Trzeba znaleźć takie miejsce, żeby nie przeszkadzać nikomu.
Paweł, jak ty daleko siedzisz w ogóle? Ledwie cię widzę.
Jaki duży stół się trafił, w kebabach takich nie ma. Jesteśmy już w środku. Wystrój jest na pewno okazały. Okazały. Nie jest łatwo się dostać, bo nawet przychodząc na otwarcie musicie chwilkę poczekać, poszukać specjalnego miejsca dla was, bo nie jest to pewne, że dostaniecie miejsce w niedzielny obiadek, tak jak my się wybraliśmy. W sumie popularna pora, żeby tu przyjść, bym powiedział.
Ej, dobrze, że masz ten kołnierzyk, stary, bo to, <laughs> to pasuje. Ja myślałem, że może na kebaby pójdziemy, a tu...
<laughs> No dzisiaj przyszliśmy coś innego zjeść niż zazwyczaj.
Dzień dobry panowie, dwie osoby
Dzień dobry.
Dzień dobry.
będą?
Dwie osoby będą, tak jest.
Tak, tylko wyglądasz jak z mapą Hogwartu, stary.
<laughs> Cielęcinę jemy na pół, tak?
Dobra, cielęcinkę. Na pół. Na więcej nas nie stać, bo widzowie nie klikają subów.
To jest jak duży kebab.
<laughs> Tak?
<laughs> Nie no, pięćdziesiąt złotych.
Sześć dych?
Dzisiaj skusimy się na pierogi z cielęciną w Starym Domu. Kosztują one czterdzieści siedem złotych. Chcieliśmy sobie je połączyć z pierogami z kozim serem i szpinakiem, ale jakoś stwierdziliśmy, że może to nie jest dzisiejszy moment na te pierogi, szczególnie że są one przyrządzane w różnych sosach, dlatego nie mogliśmy ich połączyć w jedno danie. Mati jest lekko zestresowany otoczeniem, jakie nam dzisiaj panuje.
Ja, ja bardziej pasuję, stary, do kebabów i Chińczyków.
No cóż, no, chcieliśmy coś nowego, świątecznego, special, ale jest troszeczkę inne uczucie w ogóle, jak się nagrywa w takim miejscu. Jest troszeczkę większe wymagania, trochę większa kulturka tego miejsca.
Ale mega zajebisty wystrój. Patrzcie na to. Jak myślisz, że będziemy czekać?
Myślę, że nie jest tak długo, wiesz, to są pierogi, no. Przyjmie ktoś od nas zamówienie, to w dwadzieścia minut jesteśmy. Dobra, słuchajcie, przyjechało już nasze zamówienie. Dokładnie pan je przyniósł. Mamy siedem pierogów z cielęciną. Wyglądają? No ładnie wyglądają. Widać tutaj tłuszczyk ewidentnie na talerzyku.
Czujesz ten zapach w powietrzu? To nasze pierogi.
Tak, czucie. To nasze pierogi, nasze skwarki. Chcesz robić zdjęcie?
Ogólnie piękny zapach unoszący się w powietrzu, bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o rozmiar tych pierogów, no to bym powiedział taki średni na normalny. To też jest ciekawostką. Nie wiem, czy na przykład ty sam zawijasz pierogi w domu?
Nie robię, zazwyczaj Zuzia robi. To jest.
Ja też ostatnio zacząłem robić, od jakichś dwóch lat robię sam pierogi. Ja na przykład robię falbanki. Jeżeli mi się uda, to wrzucę wam gdzieś tutaj jakieś zdjęcie nawet z tego, jak mi wychodzą. Mogę mieć taką kamerę czołową, nie? GoPro. GoPro na lepienie pierogów.
U nas w domu też falbanki.
Falbanki, nie? Ja też właśnie robię falbankę, więc w szoku jestem, że tutaj nie ma tego.
Falbanki.
Tutaj możecie sobie teraz zobaczyć, jak wygląda w przekroju taki pieróg. Bardzo ładny zapach, czuć, że mięsne są na pewno. Pewnie dlatego nie mogliśmy wymieszać tych sosów, bo tutaj mięsne z wegetariańskimi nie mogły się połączyć ze względu na to. Powiem ci, że dobrze to pachnie, ale czy będzie dowoził smak?
A ile mieliśmy pierogów? Siedem pierogów? Ja liczę cenę na pierogach.
Siedem pierogów. Jak coś, to cena per pieróg to sześć siedemdziesiąt. No powiedziałbym, że jak na restaurację to to jest normalne. Tak, tak jakbym się spodziewał takiej ceny. Może z dziesięć złotych mniej, ale no tutaj mówimy o dosyć fajnej, fancy restauracji. Jeżeli chodzi o smak, rozpływające się. Rozpływające się po prostu. Jesz to, czujesz ten posmak mięsny, przyprawiony pieprzem i solą, cebulka na nich posypana, która fajnie się rozpływa. Sporo tego szczypiorku, ale jest w takich małych kawałkach, które powodują, że on jest taki delikatnie wyczuwalny, nie przeszkadzający, jak on czasem potrafi. No kurde, jesz go i on ci się rozpływa w buzi, aż szok po prostu.
Czy to jest najlepszy pieróg? Czy to jest najlepszy pieróg?
Nie wiem, czy to jest najlepszy pieróg. Warstwa tego ciasta jest na tyle umiejętnie zrobiona, że ono nie jest grube, ani nie jest za cienkie. Fajna struktura jest tego ciasta, które się po prostu rozpływa dzięki temu. I czujesz, że masz troszeczkę ciasta, to mięsko tam rozpływa się. To nie jest tak, że ty go żujesz, że tam gryziesz się z tym mięsem. Dobry pieróg, ciekaw, taki podobny do baru mlecznego. Nie, żartuję. Dobre pierogi dałbym im, myślę, że z osiem.
Paweł, jest siedem pierogów po trzy i pół albo o siódmego gramy w papier kamień.
Myślę, że tutaj ludzie sobie nas wzięli jedną porcję pierogów i grają o ostatniego w kamień papier.
<laughs> Myślę, że to trzeba zrobić.
<laughs> Dobra, robimy to.
Ja to od razu, pa. Witam widzów, nie było mnie jeszcze, ale jestem, moi drodzy. Uwielbiam pierogi. Chyba nigdy w życiu nie jadłem pierogów w jakiejś fancy restauracji, takiej jak jesteśmy teraz. W życiu nie zapłaciłem prawie pięćdziesiąt złotych za pierogi. Może od dzisiejszego dnia moje życie się zmieni. To, co widzę, to jest tłusto. Tłusto jest głównie od tej cebulki. To nie jest tak, że tłuszcz się leje wszędzie. On, taki pieróg jest otoczony w tym tłuszczu. O kurde. No dobra. <laughs> No to nie jest taki kebab, że, że ja zrobię no sześć. <laughs> To się rozpłynęło faktycznie zajebiście. Ale to jest pełnia tego smaku. To mięso jest tak idealnie przyprawione. Jest bardzo delikatne. Ta cebulka jaka jest zajebista. Taka słodka. Ten szczypiorek delikatnie się przebija. I faktycznie farszu, ilość farszu jest mała, znikoma, ale to dobrze. Masz bardzo dużo tego soczystego mięsa. Jezu, zajebiste, zajebiste. Ło, stary papier kamień od czwartego. <laughs> To, to jest... Nie oddam go bez walki, ale dobre. Nie jadłem chyba takiego mięsa nigdy w pierogach, ale fajnie się rozpływa. Jest takie zmielone idealnie na taką ciapkę, na takie pire. Czekaj, zjem jeszcze cebulkę ze szczypiorkiem, bo takie dobre. O Jezu, ale fajnie jest. Taka...
Ale, ale
Ja, ale zabrał, ale zabrał. <laughs> Nie no, ja daję dziewiąteczkę. Nie wiem jeszcze, co nas czeka w innych lokalach, ale tutaj zamówiłbym to. Pomimo tego, że nigdy nie zamawiam pierogów w lokalu, to się wszystko zgadza. Biorę trzeciego. Ty nie masz nic do gadania, po prostu bierzesz to do buzi, przymykasz usta i jego nie ma, nie? I masz tylko rozpływające się smaki. Ale dobra niedziela. Borys, dobra robota.
Ale tutaj jest Piotr Adamczyk.
<laughs> Piotr, dobra robota.
Piotr też dobrze zrobił. Kamień, papier, no.
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Fuck.
Wygrałem.
Kurde, ten smutek.
I ostatni pieróg dla papcia.
<laughs> Yeah. Na zdrówko.
To jest moje zwycięstwo. Jesteśmy już po naszej wizycie w starym domu. Bardzo pozytywne wrażenia po tym wejściu. Pierogi bardzo dobre, wystrój bardzo elegancki, klimatyczny. Fajnie, żeby sobie przyjść na obiad z rodzinką. Pewnie zastanawiacie się, co trzymam w rączkach tutaj. Okazuje się, że dostaliśmy nawet podarunek od restauracji za to, że przyszliśmy w tym okresie. Myślę, że dają go każdemu, więc zobaczymy sobie, co to jest. Myślę, że to jest cynamonka. Ale miękkie to już jest, czuję. Pączuś. Pączuś. Ten pączuś w cukierni chyba kosztował piętnaście złotych. To w ogóle okradliśmy ich dzisiaj.
Stary, zwracają się pierogi za czterdzieści siedem.
Dostaliśmy po ponczusiu. Lecimy chyba z nim na szybko, co?
Jezu, zajebiście. Fajnie. <laughs>
Zobacz. Widać, że tutaj z nadzieniem jakimś malinowym. Nigdy takiego wypasionego pączka nie gryzłem.
Dzieje.
Wow. Sik, szak, szok. Malinowe nadzienie, ale jakie wypełniające. Cieniutkie to ciasto, zobacz jakie cienkie. Naćkane jest rewelacyjnie. Nie jest też taki słodki, jak się bałem, nie? Jest posypany jedyny cukier, mam wrażenie, który jest tutaj do, dowalony, to jest cukru pudru. I to jest najbardziej charakterystyczne, a reszta jest taka delikatna, że czujesz się zdrowo, jak go jesz.
Myślisz, że to każdy dostawał?
Myślę, że to mógł każdy dostać.
Że to jest prezent świąteczny?
Taki prezent świąteczny, chyba że przez to, że mieliśmy kamerę, ale wątpię. Mordo, ale dobry pączek.
Zjadasz go całego, czy...
Zjadam go całego, bo ty masz drugiego.
Myślałem, że jemy na pół, żeby mieć miejsce na pierogi.
Bardziej wypchany niż te pierogi wszystkie razem. Faktycznie mam wrażenie, że się nim najem.
Ej, to jest jakiś lifehack chyba. <laughs> Idziesz we dwóch, zamawiasz jedną porcję pierogów, dostajesz dwie buły. No bo normalnie pewnie rodziny przychodzą, całe menu tam zamawiają, wiesz, przystawki, napoje dostają, a my pierogi na pół, aż tak głupio, może im dopłacimy.
To jest chwyt, który oni tutaj wykorzystują. To jest marketing. Słuchaj no, nawet jak zamówiłeś mało, oni cię potraktowali dobrze, dzięki temu wiesz, że tam wrócisz kiedyś.
No jak króla. Dobra, próbuję tego.
Próbuj tego. Może ty masz inny. Ej, daj swojego. <laughs>
Ej, nie mów, że mamy inne, a ty zjadłeś tamtego całego.
Ja myślę, że mamy taki sam, się śmieję.
Jezu, jaka kruszonka zajebista, jak chrupie, jaka słodziutka, uwielbiam kruszonki.
No.
Nie wiem, czy ktoś to sprzedaje. Jakby sprzedawali worek kruszonki, to ja bym kupował.
To ja ci mogę zrobić, ty.
Hmm?
<laughs>
Zrób! O kurde. To samo?
Przecież widziałeś.
Ale ta kruszonka jest zajebista. Chociaż ciasto, ja lubię bardziej jak jest takie, takie pulchne, takie wiesz, bardziej mokre niż suche, sypiące się. A ja mam wiśnie. Ty miałeś malinę?
Ja miałem chyba malinę. No, ty masz na pewno inny.
Kurde, panie.
<laughs> Ale wyszło.
Zjadłeś całego.
<laughs> Nie dało się.
Są całe wielkie kawałki wiśni. Jezu, jak ja nie lubię wiśni, tak ta buła jest zarąbista. Ja i tak dałem dziewięć za pierogi, za cały experience, za klimacik. Stary, mam ochotę przyjść tutaj po prostu i zjeść cały prawilny obiad. Piotrek, Piotrek, good job, good job. Padniemy jeszcze. Lecimy teraz do Akademii Borysa Szyca, także chodźcie z nami. Zobaczymy, jak pierogi wypadną w tamtym miejscu.
Jesteśmy już w drugiej świątecznej miejscówce, czyli w restauracji Borysa Szyca pod tytułem Akademia. Generalnie sama restauracja też jest bardzo znana. Myślę, że oni sobie ze sobą konkurują. Borys z Z Piotrkiem, że tam, że sobą przypychają się ze sobą, mówią, kurde no, ja mam lepszą, ja mam lepszą. Ta restauracja jest dużo mniej popularna, bo ma tylko niecałe dwa tysiące opinii, ale sumaryczna ocena też jest cztery i siedem. To też jest w sumie dobry wynik.
Może jest nowsza po prostu.
Szczerze, że ze zdjęć wygląda, jakby była mniej elegancka i trochę bardziej taka barowa. No ale zaraz się przekonamy. Zapraszamy was serdecznie. Tutaj mamy w ogóle, ja już sprawdziłem coś wcześniej, że tutaj mamy pierogi z gęsiną w sosie wiśniowym za, stary, słuchaj tego, sześćdziesiąt dziewięć złotych.
<laughs> Ile? Nie mówiłeś, że aż tyle będziemy płacić.
sześćdziesiąt. Ciekawe, ile ci wyjdzie za pieroga przy takim policzeniu, nie? Zobaczymy.
Oj, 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 oj.
Może dwadzieścia sztuk tam będzie, ty.
Ej, może jest, może jest, może nie oceniajmy.
Dobra, chodź ze mną. Jesteśmy już na miejscu. Zamówiliśmy sobie pierogi z gęsiną w sosie wiśniowym. To, o czym wam mówiłem przed wejściem. Cena to sześćdziesiąt dziewięć złotych. Dostaliśmy przystawki w formie pieczywka z olejkiem. Olejkiem? Oliwą.
Tak, z balsamem do ciała.
W sumie jestem mega ciekaw, bo nigdy nie jadłem takiego wykonania pierogów. Gęsina to też nie takie pospolite farsz do pierogów. Ja najczęściej na przykład robię jakiś taki wołowo-wieprzowy farsz. Kapusta z grzybami też jest robiona często. Przechodzimy na najbardziej klasyczne, czyli pierogi z mięsem. Zobaczymy, jak to, to wygląda. Restauracja jest na pewno mniejsza, skromniejsza, no taka bardziej przystępna, bym powiedział. Mamy nasze zamówienie. Czas oczekiwania mniej więcej piętnaście minut. No może troszeczkę dłużej niż czekaliśmy w starym domu, no ale jak najbardziej akceptowalny. Bardzo podobny czas. Co mamy na naszych talerzach? Cztery sztuki, w sumie byłoby ich osiem, bo to jest jedna porcja podzielona na dwie strony. Tutaj ukłon w stronę restauracji, że od razu po nas pomyśleli, podzielili to na dwa. Bardzo miło z ich strony. Pierogi z gęsiną, oblane krwistym, czerwonym sosem wiśniowym. Wyglądają po prostu egzotycznie. osiem sześćdziesiąt jeden, to było siedem, ale najważniejszą różnicą może być tu smak. Też co to widzimy, że też nie ma falbanek. To tylko ja w domu i Zuzia robimy falbanki.
Jak robisz, to wydaje mi się, że więcej ciasta tam jest na tych brzegach.
Może coś w tym jest. Dyskusyjna kwestia. Zapraszamy do dyskusji w komentarzach, czy robicie falbanki, czy nie. Tutaj mamy gęsinę. No, wygląda on bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o rozmiar, chyba identyczny. Teraz sobie sprawdzimy, czy tak samo jak tam będą się rozpływać po prostu w buzi. Nie rozpływają się. <laughs> Tutaj bardziej wyczuwalne jest to ciasto. Dużo grubsze, szczególnie na tych rantach. Tak jak to wspomniałeś o falbankach, to tu po prostu czuć te ranty, że one są grubsze i nie rozpływają się przez to tak idealnie. Sos jest fajnym zaskoczeniem. Nigdy nie miałem takiego połączenia smaku słonego z kwaśnym, wiśniowym sosem. Oj, dobra wisienka. Same wisienki, rewelacja. Bardzo fajne jest to zaskoczenie. Nigdy wcześniej nie jadłem takiego połączenia smaków, tego słonego ze słodkim w pierogach właśnie konkretnie. Jest to na pewno odmienne i uważam, że fajne. Podsumowując całe danie, rewelacyjne połączenie słodkiego ze kwaśnego, wręcz ze słonym, to robi tutaj naprawdę najlepszą robotę. Jeżeli chodzi o sam farsz, bardziej mi smakował we wcześniejszej restauracji. To moim zdaniem było fajniejsze, bo on się tam rozpływał. To ciasto też się tam bardziej rozpływało. Tutaj troszeczkę ten farszyk jest taki bardziej zbity, może bardziej cięższy do przegryzienia. Naprawdę dobre pierogi. Czy jednak bym na nie wrócił? Tutaj bym się zastanowił. Ogólna ocena to by była blisko siedmiu.
Ja generalnie nie jestem fanem wiśni, więc tego się boję. Mam wrażenie, że podobne robiła babcia, jeśli chodzi o farsz, o delikatność. Czuję trochę wiśnię, nie? Takie trzydzieści procent gryza to jest ta wiśnia. To są dobre rzeczy. To nie jest kula mocy, <laughs> co się stało.
To nie jest kursan w pierogu?
To ja jednak wolę cebulkę na tłusto niż wiśnię na słodko.
Ten tłuszczyk też tam nadawał im takiej soczystości, że one się rozpływały.
Mm. Ale samo mięso w sobie to też jest zajebiste. Jedyne co, to tylko widzi mi się. Czy wolisz bardziej słodko, z tym dodatkiem wiśni, czy wolisz tłusto z dodatkiem tego masła i cebulki. Wchodzi tak, że nie zatrzymuje się. Po prostu jeden za drugim. Mam wrażenie, że tym się bardziej najemy. Może to kwestia ilości ciasta. Tamten smak mi bardziej pasował. No i cenowo też lepiej. Tutaj ósemeczka. No jednak tam, tam bym wrócił. Tutaj? Chyba nie. Chyba jednorazowe doświadczenie, ale smaczne. Smaczne.
Jesteśmy już po doświadczeniu w Akademii Borysa Szyca. Było to nietuzinkowe spotkanie z kwaśnym smakiem połączonym z słoną gęsiną. Na pewno nietuzinkowe rozwiązanie dla fanów, którzy szukają czegoś więcej w pierogach, bo tego smaku nigdy wcześniej nie spotkałem w żadnym innym miejscu. A teraz przenosimy się do kolejnej restauracji, którą będzie restauracja Polka od Magdy Gessler na Starym Mieście. Myślę, że tam nie wypadnie to aż tak dobrze. Opinie rokują w okolicach trzy i dziewięć, trzy i osiem, trzy dolarki na Google.
Uuu.
Na pewno nie jest tanio, ale czy będzie dobrze? Mam jedno skojarzenie z tym miejscem, ponieważ raz już tam byliśmy na żurku i żurek był dobry.
No to chodźmy, zobaczmy pierogi.
Zapraszam cię, chodźmy. Jesteśmy przed restauracją Polka od Magdy Gessler. Zaraz sobie do nich wpadniemy i sprawdzimy, jakie mają pierogi. Mamy tam pełen wachlarz. Myślę, że najdroższe już dzisiaj były. No, zobaczymy, czy Magda Gessler w tym punkcie się postarała. No, jak pamiętamy, żurek był spoko, ale jest strasznie zimno, więc spadamy już do środka. Opinie dosyć średnie tej restauracji. Cenowo też raczej drogo. Zachodźcie. Dzień dobry. Tak, jesteśmy gotowi.
Tak, tak.
My dzisiaj skromnie. Byśmy poprosili tylko jedną porcję pierogów. I pytanie jest nasze, czy możemy sobie połączyć z mięsem i z kapustą. Nasze zamówienie jest już na stole. Udało nam się poprosić panią o to, żeby połowa zamówienia była z kapustą i z grzybami, a druga połowa była po prostu z mięsem. Jak widzicie, na naszym stole jest sześć pierogów, czyli Mati, ile jest za pieroga?
Pierwszy raz mamy sześć. W ogóle zauważyliśmy, że mieliśmy sześć, siedem i osiem.
Tutaj w ogóle mamy wrażenie, najwięcej jest tej okrasy ze wszystkich, nie? Tam była cebulka, tutaj mamy skraweczki y, boczusiu jakiegoś z cebulką, coś innego, mamy liście, mamy rzodkiewkę. W ogóle to jest rzodkiewka, to myślałem, że zaznaczyło to z kapustą i z grzybami. Myślisz, że te są z kapustą i z grzybami, bo mają na sobie liście plus rzodkiewkę?
Myślę, że to przypadek. Natomiast za pieroga wychodzi siedem złotych.
siedem złotych, czyli stary dom wychodzi wciąż jest najtańszy.
A ile to było? sześć siedemdziesiąt chyba. No i jeszcze bułki dostaliśmy. <laughs> No nie wiem, czy to się da dzisiaj pobić.
Dobra, zobacz, jak on wygląda w, w środku. Jest to pieróg z mięsem.
Ładnie. Babciny farsz.
Tutaj są one trochę bardziej zawinięte. No takie jakieś... Też bym nie powiedział. No nikt nie robi tych fikuśnych, fikuśnych zawijasów takie jak ja z Zuzią, no. Trochę rozczarowanie, nie? Bo to jednak mi się kojarzy z taką wsią polską, że tam się robiło takie falbanki u tych pierogów, a nie jakimś chamskim widelcem albo w ogóle zgniecione palcem i tyle. Omijmy kwestie estetyczne, przejdźmy do kwestii smakowych.
Tak zwany lifehack. Dobijasz sobie pierogi, dobijasz ich smak tą okrasą i to mocno. Całkiem jest to ciasto, jest ono grubsze i nie rozpływa się tak jak w starym domu. Jest całkiem ok, tylko mam wrażenie, że mięso nie jest na najwyższym sposobie y, przyprawione. Nie wyczuwa się tutaj tych, tych przypraw. Zobacz to.
Proszę, sól i pieprz.
Chyba kuciaka dostałem.
Co znalazłeś?
Takie coś. To okrasa dużo nadaje smaku tym, że jest lekko taka słona, po prostu słona. Klasyczna wersja pierogów, ale w starym domu bym zjadł. Lepsze.
Widzę, że jesteś rozczarowany.
No, jeszcze spróbuję sobie e, dwóch, no bo tyle mi przy, <laughs> przynależy jeszcze.
Ale poczekaj, bo wziąłeś teraz z mięsem, jeszcze masz z kapustą i grzybami. Tego nie jedliśmy.
W drugim lokalu mieliśmy pierogi takie wykwintne, takich, których nigdy wcześniej, nigdzie indziej myślę, że nie zjecie. Tutaj mamy standardową klasykę. Czy to jest najlepsze wykonanie? Przemyślałem to. Tu mam z kapustą i z grzybami pieroga, czyli jednak te z liściami, co zaznaczone, że to są z kapustą i z grzybami. No, pełne farszu, pachną jak typowe pierogi z kapustą i z grzybami, <laughs> więc dobrze, że to sprawdziłem. Pytanie, jak smakują? Bardzo kwaśne. Naprawdę niesamowicie kwaśna kapusta, bardzo mocny smak, że aż zapominasz w ogóle o cieście i o tej okrasie, bo przebija ci ta kwaśność z tych pierogów.
Wolisz cebulkę czy skwarki?
I ja lubię jedno i drugie.
Ja cebulkę.
Remis.
Ale to, co ty wyciągnąłeś z tego jednego pieroga, to mnie zastanawia.
To jest jakaś część mięsa po prostu, która się nie zmieliła. A te pierogi z kapusty z grzybami bardzo kwaśne. Przydałby mi się do nich jakiś dodatek typu chrzan, śmietana.
Weź, daj spokój z tym chrzanem.
No killer kapuściany, nie? Jak ktoś lubi kwaśne pierogi, to tutaj. One są mega kwaśne. Ogórkowo bym to zjadł, może być zajebiście kwaśna. Ocena samych pierogów? Moim zdaniem z tych trzech, które jedliśmy, to te wypadły chyba najgorzej. Wolałbym pójść do starego domu, jakbym miał jeszcze jeden wybór.
Mam wrażenie, że jest najgrubsze ciasto z tych wszystkich. W ogóle wszystkie te pierogi mają, mam wrażenie, inne mięso. Za każdym razem to jest inny smak mięsa. Pomyślałbym, jak idąc na pierogi na początku, że będzie cały czas to samo i nuda, a to jest cały czas coś innego. Cebulkę wolę definitywnie. Skwarki i tak są niezłe. Nie są takie twarde, wyleżane, że czasami aż cię zęby bolą, nie? Jak zgryzasz, nie? Jak tak czasami ci zostanie taki skwarek w domu i go dojesz, to tutaj takich nie ma. One są mięciusie. Jak kiełbaska pokrojona po prostu w kostkę, ale wolę cebulkę. Wolę tą cebulkę ze szczypiorkiem. To było po prostu coś takiego, że ja to jadłem. Widziałeś, ja to widelcem sam dojadałem i nożem. Bo bliżej im domowych niż czegoś takiego wow, takiego czegoś ponad, czegoś restauracyjnego. Najsłabsze. Niestety. Ilość ciasta? Nie wiem, czy nie jest największa. Nie wiem, czy nie najwięcej ciasta właśnie mamy tutaj. Pierogi z kapustą. Po pierwszym gryzie to, co czuję, to co ty, czyli kwaśną kapuchę. Ale ja lubię na przykład kwaśną. Nie lubię, jak jest taka nijaka bez smaku, a to jest wyrazista. To są dobre pierogi, ale czy bym wracał? No nie, na razie stary dom, stary, stary dom, stary dom, stary wymiata. Słuchaj, ja dałem tam dziewiątkę w ciemno i w ogóle miałem takie wow na samym początku, objawienie. A tutaj mam takie, że to są dobre pierogi. No lubisz kwaśne pierogi z kapustą, to spoko. Lubisz takie z mięsem i skwarkami? Spoko. Tą kapustę czuję jeszcze, jak mi tutaj cały czas w ustach się rozpływa. Wiesz, ta taka kwasowość. Spoko, ale siedem? Nie wiem, czy bardziej mi nie smakowały też w akademii. Papież, Szyc, I Magda. Magda najsłabiej na razie. Może cena za pieroga siedem złotych nie jest zła, ale liczyłbym na coś więcej, tak jak było właśnie wcześniej.
Nie jest zła, to jeden z najdroższych pierogów w Warszawie. <laughs>
<laughs> Dobra, jest drogo. <laughs> Chodź, dojemy to i lecimy dalej.
Dobra, jesteśmy już po naszej kolejnej wizycie. Teraz byliśmy u Magdy Gessler i restauracji Polka. Podsumowując to miejsce, pierogi wypadły średnio, cenowo wypadło średnio, czyli jednak ta opinia googlowska trochę się potwierdza, że to jest jednak trzy i osiem, trzy i dziewięć, a nie cztery i siedem, tak jak to było w przypadku poprzednich restauracji. Powiem szczerze, że chyba ja bym zrobił lepsze pierogi niż oni tutaj zrobili. Zapraszam wszystkich widzów do mnie na chatę, będziemy jeść pierogi, które zrobię. <laughs>